Ilona pojechała z siostrą do kwiaciarni, by jak najszybciej rozmówić się z pracownicą.
O, cześć!
Myślałaś, że się nie dowiem?
O czym?
Że próbujesz wyłudzić pieniądze ode mnie, pindo?
Nie rozumiem, o co ci chodzi.
Edyta, weź jej pokaż.
Nie, nie, spokojnie. Niech pan się nie denerwuje, wszystko załatwiłam. Na poniedziałek będę miała pieniądze, oddam co do grosza słowo. Podsłuchujesz mnie.
Nazwałaś mnie puszczalską zdzirą, a potem obiecałaś komuś, że oddasz mu gotówkę. Ciekawe, skąd miałaś zamiar ją wziąć?
A co cię to obchodzi?
Ha, a może chodzi o niedzielę? Właśnie wtedy szantażyście mam przekazać kasę. No tak, rozpłacz się teraz! Nie damy się na to nabrać, słyszysz?
Ale ja nic nie zrobiłam, naprawdę. W życiu by mi nie przyszło do głowy, żeby cię szantażować.
Wiemy, że potrzebujesz pieniędzy.
Tak, mam długi. Mój mąż jest hazardzistą. Nie mówiłam ci, bo się wstydziłam. Rano obiecałam wierzycielowi, że zapłacę, bo już zdecydowałam się wziąć kolejną chwilówkę.
Jasne.
Mogę to udowodnić. Pokażę wam dokumenty. Rozpoczęłam procedurę dwa dni temu.
Proszę.